Polskę podzieliły te dwie kamienne tablice. Heksalog czy może seksalog miał być wyrazem wdzięczności za kanonizację papieża Jana Pawła drugiego, a stał się kością niezgody w środowisku lekarskim i społeczeństwie.
Wzbudza ono do pewnego rodzaju refleksji, że każdy lekarz, który zostaje zatrudniony w umowie o pracę, ma obowiązek ustawowy wcześniejszej deklaracji, że będzie odstępował od procedur medycznych, które są wbrew jego sumieniu.
Facebook na razie jednostronnie ocenia całą sytuację. W mgnieniu oka pojawiły się fanpage przeciwników deklaracji wiary stworzonej przez doktor Wandę Półtawską, która uznaje pierwszeństwo prawa boskiego nad ludzkim, jakoby ostateczną decyzję nad życiem człowieka miał Stwórca, a dokonanie przez lekarza aborcji, eutanazji, zabiegu in vitro czy przepisaniu koncepcji byłoby sprzeciwieniem się woli Bożej.
Oni w jakiś sposób chcą zamanifestować, że jako chrześcijanie nie chcą, aby narzucano im błędnych ideologii. To jest bardzo, bardzo ważne w tym. Ale z drugiej strony też proszę o, o zrozumienie, że jako człowiek mam prawo być spójny wtedy, kiedy jestem w szpitalu, kiedy jestem w podmiocie medycznym i także wtedy, kiedy jestem bez kitla medycznego.
Internety przez informacje o tak motywowanej praktyce lekarskiej zareagowały szybko. Powstała aplikacja zawierająca listę studentów i lekarzy, którzy podpisali się pod deklaracją Półtawskiej. Zwolenników jest już ponad trzy tysiące i ciągle ich przybywa.
Nie ma Herbisza.
Do tej listy nie dopisze się na pewno ginekolog Michael Herbiś. Po dwudziestu latach pracy w Niemczech uważa deklarację za absurdalną.
Niemcy też są krajem katolickim, wierzącym i mają to wszystko uregulowane. My jesteśmy w Unii Europejskiej, co jest bardzo dobrze i uważam, że to też powinno być tak uregulowane.
Regulacji chcą przeciwnicy deklaracji, domagający się nawet odebrania pracy lekarzom, którzy złożyli pod nią podpis.
Pani doktor Wanda Półtawska, to jest najważniejsza informacja, nie stworzyła nowej ustawy. Jedynie zaprosiła lekarzy, ale także i studentów medycyny do tego, aby zadeklarowali swoją wiarę.
Jednak podporządkowanie się zasadom w niej zawartych może okazać się sprzeczne z prawem.
Tego typu postępowanie, które byłoby zgodne z deklaracją wiary, w sposób wyraźny naruszałoby nie tylko przepisy ustawy o zawodzie lekarza, naruszałoby tą klauzulę sumienia, ale także byłoby sprzeczne z tym, co lekarz ślubuje, kiedy odbiera dyplom.
Hipokrates był innego zdania i nie byłby zadowolony. Do tej pory kwiat medycyny uznawał jego zasady, a teraz może się to zmienić. Dlatego lekarz z legitymacją dwóch przysięg nadal będzie musiał pamiętać o wymiarze sprawiedliwości, tej ziemskiej.
Taki lekarz, który ze względów światopoglądowych nie chce takiego zabiegu wykonać, to, to Ma prawny obowiązek powołać się na klauzulę sumienia, ale także wskazać lekarza lub placówkę, która tego typu rzeczy może wy- wykonać. Natomiast, no, no właśnie, a, a deklaracja wiary nic, nic o tym nie mówi.
Do czego miała doprowadzić deklaracja? Do podziału czy do zjednoczenia? A może jest uosobieniem Mojżesza dwudziestego pierwszego wieku? Był cielec, jest heksalog.